Jest pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Pierwszy dzień zawieszenia broni. Ulicami Grzybowską, Piusa jedenastego, Śniadeckich i Alejami Jerozolimskimi wychodzi zaledwie osiem tysięcy osób spośród ludności cywilnej. Liczbę ludności podlegającej ewakuacji strona niemiecka określa na dwieście do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Bezpośrednio po godzinie dwudziestej, a więc po upływie terminu zawieszenia broni, na Śródmieście spada nawała ognia artyleryjskiego. Niemcy przypuszczają szturm na Śródmieście, który trwa do piątej rano następnego dnia. Mówi Edmund Baranowski-Jur. Miał dziewiętnaście lat, gdy wybuchło powstanie.
Rozejm trwa do późnych godzin wieczornych. Mówi się również o tym, że to jest już w przededniu, jesteśmy w przededniu kapitulacji. Ale kiedy zapadł zmrok, po godzinie dwudziestej rozpoczyna się kanonada niemiecka. Rozejm został, może nie został zerwany, ale w każdym razie dano nam do zrozumienia, że Niemcy są ciągle silni. Jeszcze przed tym ostrzeliwaniem wspięliśmy się na wysokie piętro szóste budynku na placu Trzech Krzyży. Była tylko klatka schodowa i na końcu tej klatki schodowej na szóstym piętrze niewielki pokoik, był tam punkt obserwacyjny, pozwalający oceniać sytuację na przedpolu, bo był widok na ogrody sejmowe, na tereny dawnego ogrodu Łazarza i Muzeum Narodowe, no i cały rozległy widok na Czerniaków. Ale prawdopodobnie ten duży ruch, który panował w tym niewielkim pokoiczku na górze, spowodował zainteresowanie Niemców, bo koledzy, którzy w tym czasie po już zapadnięciu zmroku byli tam obecni, byli ostrzelani przez granatniki i o mało nie postradali życia.
Wobec beznadziejności sytuacji i braku realnych możliwości pomocy, po dłuższej debacie dowództwo powstania podejmuje decyzję kapitulacji. Generał Bur wyznacza specjalną komisję do rozmów ze stroną niemiecką w sprawie zaprzestania działań bojowych w Warszawie. W jej skład wchodzą przewodniczący pułkownik Kazimierz Iranek Osmecki-Heller, podpułkownik Zygmunt Dobrowolski-Zyndram, podpułkownik Franciszek Herman Bogusławski i kapitan Alfred Korczyński-Sas, tłumacz. W nocy opracowany zostaje z udziałem generała Antoniego Chruściela Montera polski projekt umowy o zaprzestaniu działań bojowych w Warszawie.
Warszawo, walcz!